Już za chwilę. Dwóch debili. Czemu oni tyle zadają? Kurde no! Chwila, bo nam mechy padają! Nawalaj, nawalaj. Czy tam jest Kerfuś? Ale cię gonią! O, na przykład ten, na przykład ten. Będzie kończyło Starbound.
Aż ci kota uspałem. Holy shit. Holy shit. Big Ape is all seeing. Masz kwestię, mam flashbacki. Friendly fire on.
Ostatni boss pokonany, ale to jeszcze nie koniec.
Z nogą nam to naprawia swoją.
O, Fred Low. Ale L. Let's go! Po prostu było śmieszne, dobra.
Tank battle czy co?
Co to jest za mob?
Holy shit.
Koniec! Koniec! To jest! Okrążyliśmy to!
O!
This shit is fire. Skull emoji, ej. Powalony, nie? O nie, o nie.
O!
Czy im się uda? W sumie to już wygraliśmy, więc... Daniel, chodź. Chodź na statek. Zrobimy jeszcze głupotę na koniec, dobra? A, ja nie chciałem już, ale dobra. Ja sobie jakiś tam upgrade lekki mechowi dałem, ale to... O!
Ej. Tak. Żyjesz?
Ledwo. Umarłem.
Lecę.
<laughs> Pixel kompresor. O, to jest dobre. Wiesz, tak bardzo jakbym chciał mieć ten shrine satanistyczny jeszcze na moim statku, to chyba go zdejmę. Tylko zostawię telewizor! A tak to patrz, pixel kompresor, chodź tu. Pixel kompresor. I tyle, ile masz pikseli, możesz sobie skompresować. Tu jak sobie podejdziesz, to sobie możesz skompresować piksele, żeby były w formie takich kwadracików i nie będziesz tracił pikseli przy śmierci. Właśnie, czekaj, co my potrzebowaliśmy? Co ty potrzebowałeś u tego gościa?
Scorched
Scorched Ore. A ja u niego jakieś woltki mogę? O, czekaj, ja mam jeszcze ja mam jakąś rzecz, co u niego mamy. Hardened car... <gasps> To mamy! Hardened Carpes mamy. Mamy 16 tego. Ty, chodź, robimy jeszcze jednego. Mam ci dać tego kija? Żeby... No, co on robi? Ty kolejny on chce za Freezium! <laughs> A Freezium mamy... Dobra, jeszcze jeden. I za Vialium jeszcze! Okej, mam 3 klucze. <laughs> Nice, dobra.
Chyba robimy, nie?
Dam ci kluczyk, ty otworzysz kolejne, dobra? Siu!
Beam down.
Czyń honory. Enter vault.
O Jezu.
To jest jakby na poszczególne vaulty jest time limit, wiesz?
O!
Dames! Dobrze ci idzie, Daniel.
I tu Scorched Ore dropi.
Z nich ogólnie dropią rzeczy. To jest jakiś zwiększony drop rate tych rzeczy, jak coś. Ciekawe, czy mamy ten limit pół godziny. Jakby, że jak w pół godziny nie zrobimy dungeonu, to nas wywali albo coś.
Your time has gone. Goodbye.
Your free trial has ended.
<laughs> Do you want to extend your free trial?
O, mam koniec już.
Jakiś inny muam.
Go można bić?
O chuj.
Au, no nie, nie, nie. On też nie dostaje. Tu też coś trzeba wykombinować. Co on robi? Czekaj, co on spełni?
Jauć! Czekaj, nie rozwalaj tego, co on spawnił. A, czekaj, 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 czekaj. Chodź tu na lewo.
No.
I żeby to coś weszło do tego, bo widzisz, że tu.
Weszło. Teraz chyba to trzeba zniszczyć.
Nie, może teraz to do niego, nie? Można tak. Nie.
Tak.
O, tak.
To wystrzeliwuje takim laserem, który musi w niego trafić.
I teraz to rozwalamy.
Teraz
I to strzela w niego. Auć. Dobra, ja się wyleczę.
Dobra, jeszcze jednego trzeba skraftować.
Uwaga.
Uuu!
Aha, okej, nie domyśliłem się. Jakby poprzedni boss miał dokładnie to samo, ale i tak się nie domyśliłem. I puu! Nawalaj, nawalaj. Dobra, let's go.
Dobra.
Masz jakieś rzeczy do upgrade'owania? Bo ja mam na przykład
Aha! O mój Boże, nie mam żadnych broni tutaj do upgrade'u.
Ja ci mogę dać coś. Ray Gun i Giant Worm mam. I ile masz dokładnie?
Daj Ray Gun.
Ile masz dokładnie tego? Masz 3500?
2777.
A, bo też Boomerang mogę zupgrade'ować.
Bo ja mogłem tego Speara zupgrade'ować, ale ja go chyba odłożyłem.
To masz ten Ray Gun zupgrade'uj. Ja Giant Worma zupgrade'uję. Giant Worm i teraz jest fioletowy.
Zobaczmy.
Przynajmniej nie wiem, co się zmieniło. Uuu. Daj to. Chcę to zobaczyć.
Może DPS się zmienił.
No, może DPS się zwiększył, bo na tych broniach niestety DPS-a nie pisze. Dobra, wracamy. Idę przetestować na Volcanic Planet. A ja nie wiem, czy to nie jest... O nie, to może być oceaniczna, tylko że cała lawą zalana. No, kto by się spodziewał. What the fuck? Dobra, już nigdy na tą planetę nie idę. Co to za gówno? Oni myślą, że jestem odporny na ogień? Znaczy, pewnie się da być odpornym na ogień. Ale oni tak myślą? Ale ta planeta jest creepy, holy shit. No, więcej zadaję teraz ten. O nie, to jest ten biom. O, wreszcie mogę mój revenge na tym... Na tym przeciwniku odegrać. Jeszcze chcę mecha coś zobaczyć. Bo tutaj można sobie robić mecha. Z Durasteela można zrobić na przykład. Proton Limiter tego... O kurde, tego chyba nie mamy. Salvaged Proton Limiter. Item drop in moderate threat level space encounters. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz. Najgorsze są te małe pypki, bo ich się nie da trafić po prostu. Okej, żyjemy jeszcze, wierzysz w to? O, jest, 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 ale jeden tylko. Salvaged Proton Limiter.
Mam Salvage Thruster Nozzle.
O, z tego mi to wypadło. Z czym to były planety? O, to jest Platinum, to gówno. A, Frozen to jest Durasteel. Nie, Frozen to nie jest Durasteel. Jest Durasteel, dobra. A ja tego 10 potrzebuję. Oj. <laughs> Muszę sobie dać drilla zamiast broni. Dobra. Chodź, beamujemy w dół z mechem. Jo, ale planeta śmieszna.
Czuję, że
Idziemy kopać Durasteel. I co jest? Chwila, bo nam mechy padają! Ty, wyłaź z tego mecha. One są jakieś nieprzystosowane chyba. Dobra, to na piechotę. Czemu Durasteel jest taki trudny do znalezienia? Ja tego nie rozumiem. 66? Agricultural. Aha. Lol, my tego nie mamy. What? Nie mamy Agricultural Station, bo nigdy go nie zrobiłem. <laughs> Okej, to jest po prostu śmieszne, że ja tego nigdy nie zrobiłem. Upgrade, czego nie mam? Silicon board, copper wire, battery. O nie. Tobie też grappling hooka zrobię, bo liny. Liny to jest coś, co się kończy. Jakby do robienia lin jest potrzebny plant fiber, a zbieranie plant fibera cały czas jest denerwujące. Grappling hook. AA battery 4. 4 AA battery potrzebuję. I mamy double grappling hook. I grappling hook też działa o wiele wygodniej od lin. Zostało mi 30 Durasteela, to nie jest jakby idealna ilość, jakiej potrzebowałem? Mi się zdaje. I to mogliśmy zrobić jak coś w tym samym momencie, w którym biliśmy czwartego bossa? Ja o tym zapomniałem. Dobra, kończymy.
Chyba da. Chłopcu coś wciąga z młota.
I to tak wygląda w sumie. <laughs> Dobra, chodź jakiś gateway zrobimy. Tak na rozgrzeweczkę.
Dobra, ty masz klucza?
Chyba? Nie wiem, pisze mi Enter Alone Gateway, czyli pewnie mam. Ta, mam dwa. Mam nawet dwa. Uwielbiam tego questa za 1000 pikseli znikąd.
To ja cały czas Gaco przy tym bossie czekam.
No spoko, ja tak z jednej strony szukam rzeczy, a z drugiej strony próbuję cię znaleźć. A, boss. Ups. Aha, my już z tym walczyliśmy, dobra. Ale wiesz, że my to musimy zostawić, Daniel, nie?
Nie, to w niego musi strzelić ten pocisk taki fioletowy, który z nich zostaje.
Aha.
No i teraz w niego.
A, fuck.
Kurde, ruszył się. Jezus Maria.
Powalony, nie?
Fajne pogo ma.
Czy mi się wydaje, czy on był łatwiejszy ostatnio? Ty, bo mi się w sumie rzeczy na healing kończą, nie wiem jak tobie.
No mi też powolutku.
Jak to w niego nie trafiło? Halo? No ten grappling hook jest zwalony! Dobra, let's go. To nie wygląda zdrowo, Daniel, tak stanie przed nim, nie? Gościu se wybucha, a ty stoisz 2 centymetry przed nim. Daniel, ja mogę boomerang za 3500 zupgrade'ować.
No ja mam tylko 1700.
No ja, no właśnie, ja mam tylko 1200. Daniel, jak coś, to jest jakiś friendly statek, nie? Ja tu po prostu przyszedłem lutować rzeczy.
Thruster nozzle.
No takich rzeczy szukaj, nie? O, śmieszne są te elevatory tutaj. Można teraz jeszcze spróbować w tej galaktyce, bo to jest Frozen Star, to jest ta druga od końca. Można tutaj spróbować pozbierać trochę tych rzeczy na tych hostile misjach, ale jak to pójdzie, to nie wiem. To nie ludź!
A idę, idę.
Zobaczymy, albo umrzemy w 5 sekund, albo nie. Co to jest? Halo? O! Au. Ała!
Okej. Nic się nie stało.
Wydar.
We chillin', we chillin'. No wydarłem się, no bo miałem 0 HP. <laughs> Ja aktualnie chcę sobie zrobić mech body z Durastila. Tylko że do tego potrzebuję też te proton limitery, a kurde, trudno się to zbiera, bo trudno znaleźć taką misję, na której oni nas absolutnie nie rozwalą, nie? Ale my tak naprawdę coś będziemy umieli zebrać. Coś tu ten. O, to zielone potrzebuję. Aha, ja tu myszką mogę sterować. Ja te rakiety myszką steruję, no. Ja myślałem, że one po prostu samo naprowadzają.
A, dobra. Ja się zdeployowałem mechem, a zapomniałem, że ze swojego statku nie mogę.
A! Jezu Chryste, ale dostałem po dupie. Uwaga.
Skąd tu się nagle tylu przeciwników wzięło?
O! Żyję. <laughs> Holy shit. Wybuchł mi mech i to przeżyłem. <laughs> Jezu, patrz ile mam HP. Dobra, ile tych chipów zebrałeś, tych zielonych?
Już ci mówię. Mam jeden.
Oj, o, o.
Ja spróbuję do tej stacji dolecieć któremu.
Dobra. Biorę to i uciekam. Holy shit, ale ja dostałem. Następnym razem.
Holy shit! Abandon ship!
O, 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 no.
O, upper hand Captain Ignoble.
Siłą, a czym innym. Banda złodziei polskich, buy a new shirt. Let's go!
Holy shit, holy shit.
<laughs> Ale debil! <laughs> Wybuchłem po prostu. To jest! Okrążyliśmy to! To jest 15 pikseli tylko. Idę go rozwalić! Ura! Czy im się uda? W sumie to już wygraliśmy, więc...